Siema, w kolejnym odcinku. Dzisiaj tak na szybko, mam mało prądu w kamerze. To co tu widzicie z B M W F dziesięć, dwa tysiące dwunasty rok. Eee, przyjechał do mnie kolega, który się uskarża na eee, swąd spalin w kabinie, tak? Auto było na montażu haka i taki tak naprawdę zbieg okoliczności, że zaraz po montażu haka się e, zaczęły te jaja dziać. W momencie jak tu jest świat plastików i filtr powietrza, jak odpalicie samochód, to to takie są odgłosy mniej więcej, jakby tu gdzieś się dostawało, wydostawały te spaliny z kolektora, bo to słychać od razu, że, że jest takie miarowe cykanie, które zaraz wam pokażę. E, natomiast ciężko na pierwszy rzut oka od razu e, zidentyfikować, że to wtrysk. Tu jest świat osłon, plastików, filtr powietrza, tego nie widać. Tędy się tylko taka chmurka unosiła e, co jakiś czas spalin i, i zaczęliśmy rozkopywać to. No i, i, że tak powiem, wyszło szydło z worka. Zapal ją. Zaraz zobaczycie, co się będzie działo. Widzicie? Drugi wtrysk. Drugi wtrysk i tu czuć normalnie pod palcami. Dobra, zgaś! Dobra, słuchajcie, żeby to rozebrać, bo nie będę miał jak wam tego pokazać, bo naprawdę niewiele prądu mi zostało. Eee, ściągamy powroty, odkręcamy zasilanie wtrysku i tu jest jedna śruba na Torxa. Odpinamy wtyczkę, unosimy wtrysk i zobaczymy, co się będzie działo. Wrócę do was, jak będę w... przy unoszeniu wtryska. <clears throat> No i dobra, tu jeszcze trzeba było drugą rurkę odkręcić od sąsiedniego wtrysku, żeby ten chciał wyjść. Zaraz zobaczymy, co tu nam się narobiło. U panie. U panie. Trzymaj, weź to tam daj gdzieś na bok. No, tak myślałem. Świeże to idzie. O, czyżbym się pomylił? Nie. No, odmuchnęło podkładkę, zaraz wam to pokażę dokładnie. Z wtryskiem nic się nie wydarzyło. Weź, Piotrek, światło i poświeć, tak od góry na nią.
Nie wiem, czy to będzie dobrze widać, ale ona wewnątrz otwór ma już nie okrągły, a eliptyczny. Takie jajko. Najlepszy dowód na to, że dmuchnęło podkładkę. I teraz, jak się przyjrzycie za każdym razem w gnieździe, po takim dmuchnięciu, to przeważnie zobaczycie, że koło otworu tego do cylindra będzie taki czarny ślimaczek. Ja nie wiem, czy jego tu będzie widać teraz. Jest na godzinie szóstej, tak? Na dole ekranu w tej chwili. I to znaczy, że tamtędy spaliny uciekały, trzeba go e, podfrezować. Ja zaraz frez przygotuję, to pokażę wam, jak to działa. I aha, nie wiem, czy mówiłem na poprzednich materiałach, ani sobie nie dajcie, ani nie próbujcie tego wiertłami frezować, bo widziałem już takich magów. Eee, wiertła naostrzone pod jakimś dziwnym kątem. Zaraz wam pokażę frez i wytłumaczę wam, dlaczego tego nie wolno wiertłami frezować. No i dobra, mamy zestaw frezów do frezowania gniazd wtryskiwaczy. On się gdzieś tam już pojawiał wcześniej na materiałach, natomiast yy, może nie był na tyle dokładnie omówiony, co ja bym chciał, tak? Yy, klucz imbusowy w zestawie i ja sobie taki, takiego grzebaka, że tak powiem, dorobiłem, żeby wyciągać podkładki, yy, bo nieraz nie chcą wychodzić, szczególnie yy, renówki i wszystkie francuskie. I teraz zobaczcie, tu mam wiertło i oczywiście te wiertła, których używają do frezowania gniazd, yy, są średnicą odpowiadające średnicy gniazda, tak, w głowicy. To jest tylko przykład, żeby wam pokazać. Bierzemy pierwszy lepszy frez. Zobaczcie, jaki wiertło ma stożek, a jak, jaki stożek ma frez. Jeden z pięciu, czy na przykład ten, jeden z bardziej wypukłych frezów. Także no nie ma takiej opcji, żebyście wzięli wiertło, nie wiem, F I dwadzieścia pięć, czy F I ileś tam odpowiadające mm, średnicy tego kanału wtryskiwacza i frezowali, i jak wam ktoś coś takiego powie, no to, no to możecie go wyśmiać. Plus do tego, jak weźmiemy sobie dwie takie głowiczki, to ten, tego ja najczęściej używam do Francuzów. Średnicę ma jedną od początku do końca, a ten, zobaczcie, to jest typowo do Mercedesa i jest podebrany na końcu. Także nie ma takiej opcji, tak jak powtarzam po raz enty, żeby robić to wiertłem, tak? No robimy coś, róbmy to porządnie. To jest jeszcze z zagranicy w ogóle, jak pracowałem, zestaw, który sobie kupiłem. W tej chwili ceny mocno potaniały tych frezów. Natomiast yy, ile teraz porządny zestaw frezów kosztuje, nie mam pojęcia. I bierzemy sobie, zawsze od tej dwójki zaczynam, bo najczęściej nią robię, ale bierzemy sobie freza i dopasowujemy do wtryska.
Mm, jeszcze raz. Tak, albo ten, albo piąty. Wydaje mi się, że ten będzie dobry. Ten nie będzie dobry, bo jest pod kątem ścięty. Jeszcze jedyne, co może być, to jedynka. I tak naprawdę z tą jedynką spróbujemy. <clears throat> No, no i co my potrzebujemy do takiego zestawu? Na pewno frez, e, sprężone powietrze i jakiś odrdzewiacz. Odrdzewiacz e, bądź olej penetrujący potrzebny nam jest do tego, żeby sobie wtrysk, e, frez, przepraszam, zrosić tym, żeby, żeby miał lepsze właściwości e, tnące. Tak jak normalnie we frezarkach macie chłodziwo, tak tutaj stosujemy taki olej penetrujący. Najpierw frez delikatnie wsadzacie i delikatne ruchy. Pierwsze ze trzy wyciągamy. Trzeba zobaczyć, co on tnie. No on akurat, jak widać po frezie, tnie całą powierzchnią. Nie będę teraz z kamerą biegał i wam pokazywał co chwilę. Pokażę wam już efekt końcowy. I teraz po co nam sprężone powietrze? Po to, żeby wyczyścić tego freza i wyczyścić gniazdo, też po to, żeby widzieć, co tam się dzieje. No i elegancko. Zaraz wam pokażę środek, bo tu jeszcze wymaga drobnej korekty. To jest dumnie nazwane frezowaniem, no niby ścinamy część powierzchni, tak? Ale, ale tak naprawdę to, to chyba bardziej yy, poprawną nazwą byłoby czy, czyszczenie gniazda yy, z pozostałości nagaru, jaki tam się stworzył, i ewentualnych nierówności. Tu był podebrany, Było podebrane to siodełko, czyli spód, ale bardzo, w bardzo nieznacznym stopniu. I teraz zobaczcie, jak to wygląda teraz w środku. Jest idealnie wyfrezowane gniazdo. Na nie założymy sobie podkładkę. No ja tu wziąłem akurat oryginały Boscha. No tak jak wiecie, najbardziej lubię na oryginałach pracować. Wtryskiwacz. I praktycznie operacja zakończona powodzeniem, tak? E, pamiętajcie, jak będziecie frezować, <clears throat> to te wszystkie e, nie, te, urobek cały, tak? Tam będzie olej penetrujący w cylindrze, będą e, wiórki, to normalnie powietrzem wydmuchacie. No, zasady termodynamiki są ogólnie chyba znane, e, a przynajmniej tym, co, co powinni się, co się zajmują mechaniką. W związku z powyższym nie ma strachu, że, że coś tam zostanie, tak? Bo jak to dobrze wydmuchacie, no to, to po prostu sobie wyleci yy, tym otworem na wtryskiwacz. Dobra, wracam do Was, jak to złożę, bo tutaj to jest mozolne kręcenie rurek, także... No i taka niespodzianka, już Wam miałem pokazać, jak auto pali, a tu okazało się, że jeszcze jeden furkał. No i po to właśnie ten grzebak, żeby te podkładki wyciągać. Tak to mniej więcej wygląda. No, wezmę. I tak wygląda podkładka. Teraz zobaczę, co się w gnieździe dzieje. No to tu cztery będą do zrobienia. To na dwóch wam pokażę, dwa zrobię osobno. Bez, bez nagrywania, bo uważam, że szkoda czasu. Tu jest nie za dobrze. No ale to też wszystko się wyfrezuje.
Tutaj zobaczycie, jaki wpływ ma takie furkanie w dłuższym okresie czasu na gniazdo. Tu środkiem normalnie widać, jak spaliny się przedostawały na pod wtryskiwacz i, i ulatniały górą. Środek tego gniazda jest cały czarny. Dobra, <clears throat> frezuję i widzimy się, jak skończę. No i tak to wygląda wyfrezowane. To, co tam zostało, to tylko resztki oleju penetrującego. No i teraz tam wkładamy wtrysk. No i teraz możecie zobaczyć, jak wyglądają kolejne dwa zrobione. I to jest prawidłowo wyfrezowane gniazdo. No i tyle, składamy te wtryski i widzimy się na odpaleniu auta. No i teraz jak zakładacie te rurki, dajmy jakąś, to tak jak widzicie, nie kręćcie ich na, na maksa do końca od razu, tylko tak najzupełniej, że tak powiem, na luźno. Po prostu je wkładamy, czy pasują, i przyłapujemy sobie powoli yy, palcami. O. Tu w B M W jest akurat tak, że są takie tulejki ustalające do, do listwy Common Rail. Yy, we Francuzach tego nie ma na przykład. Także o tyle łatwiej macie, że wiecie, która strona idzie do listwy od razu. I to palcami złapać, bo w momencie jak tą dokręcicie na maksa, o, to ona w ogóle pieje teraz w lewą stronę, i, a tu pieje do góry. I to taki niekorzystny rozkład naprężeń dla tej rurki. Delikatnie przyłapać i to musi działać. O. Dobra, dokręcam to, składam y, powroty i, i widzimy się na odpaleniu. No. Układ jest pusty, dlatego na chwilę będzie kręcić. No i zapaliła. I teraz, tak jak słyszycie, to są wtryski, to cykanie, nic tu nie furczy, żadne gazy się nie unoszą. Eee, także tyle. Składamy świat plastików. Jeszcze raz wam ją uruchomię ze wszystkimi plastikami. Zobaczycie skończoną pracę. No!
No i tak jak widzicie chodzi. Tak jak widzicie chodzi. Nic nie furka. Kolejny wózek do wyjazdu, tak? Subskrybujcie, lajkujcie i do zobaczenia na następnym materiale. Trzymajcie się, cześć!